Zawieszka. Niech będzie. Niech będzie maska. Pyk. Gojo da radę. No come on, co oni tak długo? Co to ma znaczyć? Ciach.
Is this real life?
Czy to jest sen?
Or is this a sugar fantasy?
Śmieszne.
Only one way to find out.
Ale ładnie jest zrobiona ta mapka. Tak.
If the tricksters fall for a trick, take their treats.
Dobra. Go. Jezus, jaką on ma tu... Co ja mu tu założyłem za lunetę? High ground, high ground. High ground, guys. What? Jaki rozrzut. Jaki rozrzut.
First sweet is ours.
Gdzie te lizaki? Chcę lizaki.
What's yours is ours. May you rest in
Laser. Laser robi robotę. A co? Co on myślał? Laser, baby.
In the lead.
Laser. Aj, wiedziałem, że dostanę tam po plecach. 3 punkty im leżą. Wzięcia.
Denied. Cake is ours.
Dobra, pozbierane. Ach, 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 ach. 11-7. Jest tak źle. Ten jaki stacjonarny ziomek. Dobra, zbieramy lizaczki. Let's go. Zaraz będzie paczka. Coś czuję paczkę. I opanował ten recoil.
In the lead now, treaters.
Dobra, spokojnie. Kampa. Kampa, kampa. Kampa, kampa, kampa. Kampa.
We've taken the lead. Sugar Rush.
Ej! Come on! Przecież byłem przed nim. Dobra, ale nasi tu robią robotę.
Treaters in the lead. We'll guard this well.
Nie widzę skąd, nie widzę skąd.
No cake left behind.
Zabieram. What? Tak blisko? 17-14. Close gra. Bliziutko. Pyk.
Sweet in the bag. We're in the lead. Keep going.
I pyk. Co tu się dzieje? Tu się dzieje wszystko.
We've taken the lead.
No, przeskakuj.
Sugar Rush. Double trouble.
Bang!
In the lead. Candy collected.
Zebrano. Kurde, jestem tutaj przodownikiem tego zespołu.
5 minutes left. Sweet point.
Ale kucnął! Fuck.
Ale kucnął koleś.
That's Mike. Let's speed up. We only have half the candy.
Dobra, jeszcze połowa cukierków, jeszcze dużo przed nami. Zbierać te cupcakesy. Fun. Wow, wchodzą tu.
Tricksters have passed the midpoint. Get their treats.
Shit. Na dole jest. No umrzyj!
Candy collected.
Candy collected, ale też umarłem. Miejmy nadzieję, że się nie pozbiera.
Treaters in the lead.
Idę się zebrać. To jest moja babeczka. Nie oddam babeczka.
What we can take, we'll eat.
No, come on, z tak daleka. Dał radę koleś. Tutaj idzie.
What's yours is ours.
Babeczki, babeczki. Zbieramy je.
Treats in the lead now, treaters.
Darmowe punkty.
May you rest in sweets. Sweet in the bag.
Punkty, punkty.
We're almost pure sweets.
Aj, zebrałem go! Przecież. Nice. Dobry atak, dobry atak. Full auto. Nie opłaciło się. Przebiega. Przebiegł nam na spawn. Mówię, co to mi się drze tu na tej mapce? What? Siedział w rogu. Dobra, 4 punkty. Spokojnie, spokojnie. Na spawnie! 2 punkty.
Tricksters don't have much cake left to collect.
Sweet points.
No. O Jezus. Po schodkach. Patrz, no przegrywamy. Kurde.
What we can't take, we'll eat. What's yours is ours.
No siedzi tam. Ty, Adriankow, jesteś dalej na kanale tutaj?
Trickster tricks can't stop us.
Halo?
Close to sweet victory.
Kogoś mi tu słychać. Dobra, 4 odskoczyliśmy znowu. No spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie dobrze.
60 seconds remaining.
16 sekund. 4 przewagi.
They've almost won. Deny the cakes.
O, o! Kłopoty. Trzeba to pozbierać. No. No!
Lollipops and tooth decay.
Zwycięstwo! I paczuszka.
Victory to the traitors.
Sugar Fright wygrana. <laughs> Się rozciągają te spodnie. Zwycięstwo. O, i pierwsze miejsce. No, powinienem dostać nagrodę jeszcze pakiet alfa. Nie tym razem. Ale opening. Otwieram. Pam, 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 pam. Aha, jeszcze coś tutaj mam, tak? Claim. A! Zawieszka. Ja myślałem, że dostanę za to paczkę. Smuteczek. No ale dobra, zawieszka jest też spoko. Zawieszka jest też spoko. Dobra, idę sobie. Następny stream oczywiście w czwartek o 20:30. Zapraszam bardzo serdecznie. Zaglądajcie na YouTube'a, na nasze kanały, bo jutro na pewno będzie jeszcze jakiś filmik. Jutro będzie filmik z... Czemu nie działa mi? Komenda. Komenda mi nie działa. O, działa mi komenda. Dobra. To pozdróweczki. Pa, pa. Do czwartku.